W Ewangelii Mateusza w piątym rozdziale, wierszu dziewiątym czytamy: Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Rozpoczynamy czas pasyjny. I to właśnie teraz zastanawiamy się nad tym, co to znaczy, że Jezus umarł zamiast nas. Co to znaczy, że Jezus umarł w nasze miejsce, żebyśmy my byli wolni, żebyśmy mieli pewność zbawienia, żebyśmy mogli żyć pokojem już teraz tutaj na ziemi. I z łaski przez wiarę stajemy się dziećmi Bożymi. Ale na tym nie koniec. Bóg wzywa nas do konkretnych rzeczy. I jedno z błogosławieństw mówi o tym, żebyśmy wprowadzali pokój. I mam dla Ciebie pytanie. Czy tam, gdzie się pojawiasz, wprowadzasz pokój? Czy atmosfera się zagęszcza? Czy można powiedzieć, że się luzuje? Czy pojawiają się konflikty? Czy może pojawia się zgoda? Bo wiecie, właśnie na tym polega błogosławieństwo. Dosłownie błogosławiony oznacza szczęśliwy. I jesteśmy błogosławieni po to, żeby być błogosławieństwem. I kiedy jesteśmy błogosławieństwem, wtedy jesteśmy jeszcze bardziej błogosławieni. Jednym słowem, jesteśmy uszczęśliwieni przez Boga po to, żeby uszczęśliwiać innych. I kiedy uszczęśliwiamy innych, wtedy jesteśmy jeszcze bardziej uszczęśliwieni. W Dziejach Apostolskich czytamy o Józefie, któremu otoczenie, apostołowie i jego przyjaciele dali przydomek Barnaba. Dosłownie oznacza ono syn pocieszenia. Jednym słowem, wszędzie, gdzie pojawiał się Józef, mówili: zobaczcie, idzie Barnaba, idzie syn pocieszenia, idzie pociecha, idzie ten, który wprowadza atmosferę pokoju, atmosferę nieba. Tak jak człowiek, który wchodzi do pokoju i roznosi się atmosfera perfum, czuć perfumy, czuć zapach, tak wszędzie, gdzie on się pojawiał, tam konflikty znikały, pojawiała się zgoda. I teraz, na początku tego czasu pasyjnego, mam do Ciebie pytanie. Kiedy pojawiasz się w danym miejscu, czy przynosisz atmosferę pokoju, czy przynosisz atmosferę nieba? Czy może odwrotnie? Czy jesteś tym, o którym można powiedzieć, to jest Syn Boży, bo Pan Jezus powiedział, ci, którzy wprowadzają pokój, będą nazwani synami Bożymi. Czy wprowadzasz to? Czy może wręcz odwrotnie? Jeśli jest odwrotnie, to ten czas, czas pasyjny, jest idealnym czasem, żeby to zmienić.